Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Piotr Tolko, witam, dzień dobry. Dziś naszym gościem jest ekonomistka pani profesor Aneta Zelek, Zachodniopomorska Szkoła Biznesu, także wykładowca akademicki, trener kadr menedżerskich, konsultant. Witam panią profesor w naszym studiu.
Dzień dobry.
Pani profesor, oczywiście pytań masę do pani. Przede wszystkim pytanie, jak żyć pod kątem ekonomicznym, jak wchodzimy w ten nowy rok z naszymi budżetami, jak pani ocenia początek roku. Jest trochę zimno, jak jest zima, musi być zimno, płacimy więcej za ogrzewanie chyba niestety, również i pani, i ja, i wszyscy, którzy nas słuchają.
No tak, w skali, tak, w skali gospodarstw domowych rzeczywiście ta zima da nam popalić i zobaczymy to w rachunkach zarówno za ogrzewanie, jak i energię elektryczną. No i taka najważniejsza informacja. Odmrożono nam ceny energii, które do końca zeszłego roku były zamrożone i dawały nam pewne ukojenie. Są dobre wieści i niedobre wieści. Dobra wieść to taka, że Urząd Regulacji Energetyki zastosował stawkę, która jest nawet na jednej kilowatogodzinie o pięć złotych niższa niż ta zamrożona w zeszłym roku, czyli moglibyśmy się spodziewać niższych rachunków za energię, ale nic z tego, bo w międzyczasie wzrastają takie opłaty, opłaty stałe, można prześledzić na swojej fakturze opłata przesyłowa, mocowa i tym podobne. W efekcie musimy zobaczyć rachunek, no nieznacznie, ale jednak wyższy za zużycie energii elektrycznej. No i oczywiście to już nam będzie towarzyszyć przynajmniej do końca dwudziestego szóstego roku.
To jest ten element, no plus jeszcze aura, prawda, która powoduje, że więcej zużywamy energii.
Tak, że więcej zużywamy, bo no, w jakimś sensie musimy się dogrzewać na różne sposoby.
dwadzieścia do trzydziestu procent większe będą to rachunki za okres zimowy.
Nie, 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 nie. Szacuję, że to będzie takie koło dziesięć procent. Oczywiście zależy to od poziomu zużycia tej energii, bo pamiętajmy, opłata stała no rozkłada się na tę liczbę kilowatogodzin zużytego prądu, nie?
Chcę zapytać w tym kontekście, czy w ogóle jest szansa na obniżkę cen energii, bo wiadomo, że idziemy w odnawialne źródła energii, może trochę tańsze, no ale właśnie koszty po drodze nam będą, nie będą nam maleć.
Tak, w długim okresie jest taka szansa. Ja twierdzę, że my w ogóle przespaliśmy czas na to, kiedy trzeba było nas, naszą gospodarkę, nasz kraj transformować energetycznie. Przespaliśmy ten czas, no i dzisiaj będziemy to w pośpiechu nadrabiać, ale w długim terminie można liczyć na to, że przynajmniej te ceny wystagnują.
A coś panią martwi, jeśli chodzi o takie, taką perspektywę lat kilku? Jeszcze niedawno martwiliśmy się tym podatkiem E T S od transportu i od budownictwa, w tym ogrzewania mieszkań.
Mhm.
Na razie zdaje się, że to jest zawieszona kwestia.
Tak, sama Komisja Europejska i Unia Europejska dochodzi do wniosku, że rygory związane z E T S-em, tak zwane E T S dwa, czyli taka druga generacja tych podatków, No, są szko- tak, tak, i to, że to się okaże szkodliwe dla konkurencyjności gospodarki i przemysłu unijnego, w związku z tym zawieszono na haku.
Handel emisjami C O dwa. Mhm.
Więc chyba dobrze, chociaż ekolodzy no, będą pokrzykiwać, że dal, nadal lekceważymy, ignorujemy problemy klimatu.
Z jakimi obawami, nadziejami weszli ekonomiści w dwa tysiące dwudziesty szósty rok, jeśli chodzi o ekonomię Polski, o tę kwestię i polską, ale też europejską, światową?
A to powiem tak, poprzedni rok zakończyliśmy z umiarkowanym optymizmem i ten rok otwieramy z umiarkowanym optymizmem. Wszystko wskazuje na to, oczywiście, jeśli nie eksplodują nam jakieś zapalniki kryzysowe takie z zewnątrz, to wszystko wskazuje na to, że polska gospodarka ma bardzo solidne fundamenty. W, jesteśmy na takiej pewnej ścieżce wzrostu. Poprzedni rok jeszcze nie mamy tego wyniku ostata- ostatecznego, ale to jest pewne, że ponad trzy procent, może trzy i pół procent wzrostu P K B to jest niezły wynik. To nam daje wysokie miejsce, jeśli chodzi o liderowanie wzrostu w Unii Europejskiej. No i wszystkie instytucje międzynarodowe dają nam podobne szanse na ten rok. No i jeszcze muszę powiedzieć, bo to była dobra wiadomość, choć często kon- komentowana, yy, na jesieni zeszłego roku Polska przyłączyła do bardzo elitarnego klubu, tak zwanego klubu bilionerów. Chodzi o top dwadzieścia największych gospodarek świata. Dlaczego klub bilionerów? No bo rzeczywiście nasze P K B przekroczyło wartość jednego biliona dolarów.
Globalnie jakby, tak?
Tak. Tak, ja trochę tu mrugam oczkiem i mówię, wiecie dlaczego?
Mhm.
Dlatego, że złotówka się umocniła, dolar się trochę osłabił i to nam trochę pomogło, ale jedno jest pewne, z listy top dwadzieścia usunęliśmy bogatych Szwajcarów i znaleźliśmy się na tej liście.
No to, no to z tego punktu widzenia rzeczywiście jest to powód do dumy, jak najbardziej. Utrzymać to tylko, to jest chyba kwestia podstawowa. Tak. Ale pani profesor, troszeczkę może schłodźmy te rozpalone głowy, bo jeśli patrzymy na P K B na mieszkańca, to jesteśmy bodajże w, na osiemnastym, siedemnastym miejscu w Europie. No ale przy, za nami Rumunia, zdaje się, i tutaj kilka państw bałkańskich. Przed nami Czechy, Słowacja, Słowenia, jak dobrze pamiętam, kraje nadbałtyckie, Estonia, Litwa.
Ale też mamy tutaj pewne dokonania, bo ja przypomnę Państwu, że nam się marzy w ogóle gnanie za takim standardem średniej unijnej.
No.
Kiedy wchodziliśmy do Unii Europejskiej, a to już dwadzieścia, prawie dwa lata temu, to my mieliśmy jakieś czterdzieści procent średniego unijnego P K B na mieszkańca. Dzisiaj przekroczyliśmy osiemdziesiąt procent, czyli jesteśmy coraz bliżej. I co może być powodem do satysfakcji? Przegoniliśmy na przykład Portugalię pod względem P K B per capita, doganiamy Wielką Brytanię.
E, dogoniliśmy Japonię, a przypomnę Państwu, że to było takie marzenie Lecha Wałęsy, bądźmy drugą Japonią. No to w tym kontekście mogę ogłosić, tak, jesteśmy drugą Japonią. E, nie jest źle, chciałoby się szybciej oczywiście budować ten nasz dobrobyt, no ale może powinniśmy jeść mniejszymi łyżeczkami, a my w ostatnich latach niestety wybraliśmy chochle.
Chochle. To jeszcze jeden taki kontekst dość ciekawy, no bo kwestia zadłużenia samorządów nieco mniej zasobnych. Rozmawialiśmy również na antenie Radia Szczecin na ten temat, chociażby wczorajsza wizyta wójta jednej z gmin, Stara Dąbrowa, i pan wójt mówi, no jesteśmy zadłużeni. To może nieduży jak na tę gminę dług, ale w, w tym kontekście na pewno istotny dwa miliony. Czytam, że na przykład dwanaście milionów zadłużenia Kamienia Pomorskiego. No jak spojrzymy na Szczecin, minus dwieście czterdzieści milionów złotych.
A tak, Szczecin ma.
Czy to nie jest ryzyko jednak w takim dłuższym kontekście?
To, to jest ryzyko oczywiście i jako ekonomista przytomnie powiem, nigdy nie wydawaj pieniędzy, których nie zarobiłeś. I to jest apel do wszystkich, do rządów centralnych, do samorządów i do nas.
I do nas,
E, e, powiecie Państwo, ale w kredytach nie ma nic złego. Tak, w biznesie, kiedy to stanowi tak zwaną dźwignię, lewar, czyli takie zaktywizowanie na przykład poprzez inwestycje, e, przy pewnym zwrocie, to ma sens. No cóż, żyjemy w czasach potężnych nierówności ekonomicznych i społecznych. Wśród y, y, społeczeństwa mamy bogaczy i mamy biednych. I co więcej, cały świat żyje w takiej, w takim modelu czterech B, tak o tym mówimy. Od biedni biednieją, bogaci się bogacą. Podobnie jest z samorządami, z gminami. Są gminy bogate, zasobne, tam gdzie aktywność gospodarcza jest wysoka, więc jest duża.
którym nie przeszkadza też to duże zadłużenie z pewnością.
Oczywiście i mają zdolność taką kredytową. No i są oczywiście gminy i regiony nawet, bym powiedziała, które są mniej aktywne gospodarczo, czyli mają mniejszą bazę podatkową po stronie dochodów do budżetu. No i wtedy trzeba naprawdę bardzo mądrych rządów na poziomie samorządu, żeby te budżety równoważyć.
Pani profesor, w części radiowej jeszcze pytanie. Obiecałem kolegom z poranka, podobno złoto chyba i srebro drożeje. To jeszcze jest czas na inwestycje?
O, to o, tu się obawiam. Cóż, mamy do czynienia, jesteśmy świadkami dzisiaj tworzenia się nowego porządku monetarnego świata. Co mam na myśli? Mam na myśli taką nie pierwszą już próbę dedolaryzacji świata. Otóż dolar stracił zaufanie całego świata finansów.
I stąd zwyżki.
Dlaczego? I oczywiście finanse, inwestorzy kierują się w kierunku złota i mamy rekord wszechczasów. Dzisiaj złoto drożeje o sto dwieście dolarów dziennie i przekroczyło poziom około pięć tysięcy trzysta dolarów za jedną uncję złota.
Rekord wszechczasów, to tylko w ciągu roku jest podwojenie jego wartości.
O siedemnaście procent wzrost od początku roku.
O tak.
Czyli jeszcze warto inwestować, czy już trochę za późno?
No obawiam się, że to już jest tak zwana grzanka, czyli że sytuacja jest przegrzana, chociaż ja czytam analityków amerykańskich, którzy mówią, zobaczycie jeszcze dziesięć tysięcy dolarów za jedną uncję. Nie podpisuję się pod tą projekcją, ale to nie jest wykluczone. Mogę powiedzieć jeszcze o tym y, biedniejszym kuzynie złota, czyli srebrze. To też jest, to jest czterokrotny wzrost w ciągu roku. Dzisiaj ponad sto dwadzieścia dolarów z dwudziestu pięciu startowaliśmy za jedną uncję srebra. I to mi się wydaje, że to jest bardzo przegrzany rynek, więc y, chyba wyżej nie będzie, ale na złocie nie wiadomo.
Czyli, czy, czyli koledzy to słyszą, z tymi sreberkami to już chyba nie ma co przesadzać w takim razie.
Nie, nie, nie.
Pani profesor Aneta Zelek, ekonomistka, Zachodniopomorska Szkoła Biznesu jest naszym gościem, tyle w części radiowej. Za chwilę przejdziemy, pozostajemy na naszych mediach społecznościowych, na radio szczecin kropka p l i na naszym radiowym Facebooku. Pani profesor, pytanie o euro. Na razie nie wchodzimy do tej strefy, tak?
I całe szczęście. I nie wchodzimy z dwóch przyczyn. Pierwsza przyczyna, nie chcemy. Druga przyczyna, nie możemy, nie spełniamy wyśrubowanych kryteriów z Maastricht, które dopuszczają do tego szacownego grona. My mamy szczególny problem z jednym poważnym kryterium, a mianowicie deficyt budżetowy w stosunku do P K B. Żeby wejść do strefy euro, trzeba go trzymać w ryzach na poziomie nie wyższym niż trzy procent. A nasz deficyt budżetowy, a o tym już tyle mówiono, wszyscy to wiedzą, jest bardzo głęboki. Prawie dwa miliardy złotych deficytu, co daje ponad sześć i pół procent P K B, czyli nie spełniamy tego kryterium, ale na razie nie aplikujemy o to, żeby przyłączyć do strefy euro. Wprawdzie zostajemy za drzwiami strefy euro już tylko p-, z pięcioma krajami innymi, nie? Jeszcze się...
No ale są takie przykłady, że pewnych krajów, które nie chcą przyjmować wspólnej waluty i radzą sobie świetnie.
Tak, spójrzmy na Danię, spójrzmy na Szwecję, nasi sąsiedzi z południa, Czechy, tak?
Mhm.
Zostajemy zatem za drzwiami strefy euro, a ona się rozrasta, przypomnę, w styczniu tego roku kolejny kraj, Bułgaria, dołączają. No i w ostatniej pięciolatce, kiedy męczyliśmy się z inflacją, zobaczyliśmy, że mogą być z tego korzyści, bowiem inflacja w strefie euro była znacznie niższa niż inflacja w kraju, w krajach, które euro nie mają. No więc ta waluta mogła być tak globalnie bardziej wystabilizowana. Ale w warunkach bezinflacyjnych mamy sporo korzyści, choćby korzyści, to się fachowo nazywa terms of trade, czyli warunki handlu zagranicznego, korzyści kursowe w naszym handlu zagranicznym i do tej pory no, to nam pomagało.
Pani profesor, region, zacznijmy od branży promowej, od transportu morskiego. Niedawno nowy, piękny prom, fantastyczny, który stał przy Wałach Chrobrego, w Szczecinie dla polskiego armatora. Wiemy, że konkurencja nie śpi, ona troszeczkę wcześniej się pojawiła, niejako nie czekając na to, co zrobi strona polska, to po pierwsze, to my przespaliśmy, to trzeba sobie jasno powiedzieć.
Tak, to my przespaliśmy.
Ale chcę panią tak trochę prowokacyjnie zapytać, trzymając się trochę takiej retoryki czy spojrzenia politycznego. Nowy prom na Bałtyku dla polskiego operatora to jest sukces Platformy Obywatelskiej i obecnych rządów, czy poprzednich rządów i Prawa i Sprawiedliwości, jak chcą politycy.
Cóż, muszę powiedzieć tak, sukces poprzednich rządów ma swój symbol, ta nieszczęsna stępka, która leży w krzakach i nigdy nie doczekała się dokończenia realizacji tego projektu. Przypomnę, to był projekt promów Batory. Ten rząd dowiózł, dowiózł, czy dopłynął, muszę powiedzieć, bo przecież z Trójmiasta dopłynął, dopłynął prom Jantar Unity do Szczecina, ochrzcili, ochrzciliśmy go. Warto byłoby rozszyfrować, co na burcie statku napisano Polska. Nie czytam Polska, bo to jest od Polska Skandynawia, czyli to ma być potężny prom, który wzmocni naszą konkurencyjność na Bałtyku, szczególnie jeśli chodzi o trasy Polska-Skandynawia. Jest to pierwszy z serii takich promów. Jeszcze w tym roku jest szansa, że drugi się pojawi, Bursztyn. A Polska to jest nic innego jak taka nowa spółka, nowy operator, konsorcjum między trzema armatorami, czyli to jest P Z B, nasz tradycyjny armator promowy, plus Unity Line, czyli grupa P Z M, plus Euroafrica. Razem teraz pod szyldem Polska dysponujemy jedenastoma promami, no i mają być następne. No i będziemy bronić naszej pozycji konkurencyjnej, którą utraciliśmy, bo jeszcze tak ponad dekadę temu my mieliśmy w przewozach Polska-Szwecja o z osiemdziesiąt procent udziału. Dzisiaj spadliśmy do pięćdziesiąt procent udziału.
I trzeba to odbudować.
Musimy, tak, musimy na te trasy wrócić. No tutaj są bardzo agresywni konkurenci, bo my weźmy pod uwagę, z kim my walczymy. To jest wielki Stena Line szwedzki, to jest T T Line Niemcy, to są Finowie z Finnlines, to nawet muszę powiedzieć, choć tu połączeń z polskich nie ma, ale też estońscy armatorzy, jest taki bardzo agresywny Viking Group, wielkie promy. Jest z kim walczyć i to wcale nie będzie łatwa walka, no ale ten prom sporo obiecuje, no bo to już jest prom nowej generacji, tam są innowacje, jeśli chodzi o niskoemisyjność, tak, L N G i hybrydowy.
No i to jest nasza przewaga, prawda? Być może także w kosztach.
Tak, być może tym będziemy mogli wygrać, więc trzeba trzymać kciuki. No i dzieląc sprawiedliwie, muszę powiedzieć, stępka w krzakach leżąca i gotowy prom, który dopłynął mm, jednak w dwudziestym szóstym roku oszczędź.
Oby kolejnej, to jak najszybciej. Tak. Pani profesor, kwestia polimerów polickich to jest temat taki, który no, może też niepokoić ekspertów. Co dalej z tą firmą, z tym przedsięwzięciem?
Mm. Tak, to też taka stępka w krzakach, muszę powiedzieć.
Hmm?
Nie, to jest przepiękna instalacja, nowoczesna instalacja. Polyolefins powstało za ponad siedem miliardów złotych. Chcieliśmy być potęgą w produkcji e, tworzyw sztucznych, polimerów, tak? E, to jest inwestycja co do zasady głównie grupy Azoty. E, I jakby za płotem zakładów chemicznych Polic na terenie powstało wielkie coś. Wykonawcą głównym był Hyundai Engineering, czyli Koreańczycy. No i okazało się, że Koreańczycy popełnili całą masę błędów i tej instalacji nie udało się pomimo długich kilkunastu miesięcy prób produkcji testowej uruchomić pełną parą.
Na sto procent, no właśnie.
Nie, nie, nie udało się. Tam jest prawdopodobnie tyle wad operacyjnych, technicznych, które powodują, że nie jesteśmy w stanie osiągnąć tego, co było zamierzane. No i trzeba powiedzieć, że to są koszty utopione. My się musimy z tym pogodzić, że te siedem miliardów utopiliśmy. Jeśli uda się cokolwiek uratować, czyli uzyskać tak zwany kapitał likwidacyjny, bo wiemy, że na stole jest taka opcja, że za niewiele ponad jeden miliard złotych przejmie to polski Orlen. Jeżeli tak się stanie, a tu negocjacje trwają bardzo długo, no to do odzyskania jest może jeden miliard z siedmiu miliardów zainwestowanych. Odważę się to powiedzieć. Uważam, że to była inwestycja megalomańska, przerostowa i chyba tak zarządczo nie do końca dopilnowana. W efekcie mamy potężną stratę i w efekcie mamy arbitraż międzynarodowy. My jesteśmy, Polska jest zarówno pozwanym, bo Koreańczycy nas pozwali o dokończenie spłat za wykonawstwo, jak i powodem, bo my podaliśmy Koreańczyków za niedowiezienie projektu.
To też może mieć znaczenie dla samorządu, który chociażby samorząd Polic liczy na no, wpływy do budżetu miasta.
Absolutnie to będzie bardzo poważny uszczerbek po stronie wpływów z podatku od nieruchomości, podatku.
Mhm. Pani profesor, na koniec kwestia Mercosuru. Temat dla jednych abstrakcyjny, dla rolników bardzo mający wymiar praktyczny. I tak się właśnie zastanawiam, zresztą rozmawialiśmy o tym przed wejściem na antenę. Z jednej strony mówi się o tym, o korzyściach dla generalnie europejskiej gospodarki, tym co my mamy, możemy eksportować, z czego się szczycimy, to dobra polska żywność znana na, w Europie i na świecie. No i teraz ta żywność troszeczkę będzie zmagać się z większą konkurencją żywności produkowanej poza normami unijnymi. I też się zastanawiam, czy w tym kontekście tych dwóch głosów, czyli z jednej strony protestów rolniczych, z drugiej strony mówienie o tych szansach i, i sile polskiej, polskiego sektora rolno-spożywczego, Czy, czy nasz sektor jest silny, czy słaby? No bo z jednej strony mówimy, że produkujemy świetnie, dużo, eksportujemy, mamy nadwyżkę, nawet bardzo dużą, a z drugiej strony rolnicy mówią, ale to będzie dla nas ogromna konkurencja, to więc jesteśmy mocni czy słabi w takim razie?
Jesteśmy i mocni, i słabi, paradoksalnie muszę powiedzieć tak, bo w pierwszej optyce rzeczywiście rolnictwo to jest, czy w ogóle sektor spożywczy w Polsce i w polskim eksporcie, to jest duża rzecz i zasłużyliśmy już sobie na pewne miejsce, nie tylko na rynkach europejskich. Z drugiej strony, no najwyraźniej ten sektor jest słaby, skoro obawia się tak słabych zawodników jak kraje z Mercosuru. Przypomnę, tu chodzi o Argentynę, Brazylię, Paragwaj, Urugwaj. Chodzi przede wszystkim o import do Europy mięsa, głównie wołowina i drób, ale też cukier, pomarańcze, tego się obawiamy. No więc w Polsce nie produkujemy pomarańczy, więc tu mamy spokój, ale jeśli idzie o wołowinę i drób, możemy się trochę obawiać.
Wołowina drób właśnie.
Czego się będziemy obawiać? Prawdopodobnie konkurencji cenowej, ale nie powinniśmy się obawiać, jeśli cały system zadziała zgodnie z założeniami, że tu napłynie nagle jakieś niedobre mięso, jakieś mięso z, z antybiotykami, czy jakieś uprawy z przekroczonymi normami pestycydów. Komisja Europejska zapewnia, że te normy nasze, unijne, wyśrubowane, mają być dopilnowane. I to jest trochę to, co Trump nazywa polityką transakcyjną. To jest coś za coś. My, Europa, chcemy eksportować do Ameryki Południowej nasze dobra technologicznie. No głównie tu idzie o motoryzację i tu szczególne zainteresowanie gospodarki niemieckiej tym, ale też Hiszpanie są bardzo za tym.
Która, dodajmy, Niemcy, gospodarka niemiecka, która chce osiągnąć wzrost na poziomie jednego procenta P K B.
Marzą o jednym procencie, oni tak naprawdę marzą o wyjściu z dołka recesyjnego z ostatnich dwóch lat, więc muszą wyjść trochę ponad zero, żeby podnieść głowę. No więc polityka transakcyjna. Chcemy eksportować, musimy się pogodzić z tym, że będzie import. No i pytanie, czy polscy, czy francuscy rolnicy, którzy tak demonstrują swoje niezadowolenie, są w stanie podjąć konkurencję cenową. No jeszcze przytomnie przypomnę, że Ursula von der Leyen, podpisując umowę Mercosur, która zresztą została skierowana jednak do weryfikacji, nie? No gwarantowała, że będą jakieś dodatki osłonowe, jakieś instrumenty osłonowe, więc gdyby się okazało, że ta konkurencyjność europejskich rolników jest zagrożona, no to będzie na to pieniądz.
Mhm, zobaczymy, co dalej w takim razie. Co powinni zrobić polscy rolnicy? Bo to jest czas, to jest taki sygnał, że powinniśmy coś zrobić. Czy dostrzega pani również konieczność pewnych zmian? Może konsolidacja, o tym mówimy. Wzrost przetwórczości chociażby, rynki lokalne, skoro ta dobra żywność jest tak dobra, zostawmy ją dla polskich konsumentów.
E, tak. Tak, jeśli polska żywność jest dobra, to to się powinno obronić, nawet w warunkach ostrej konkurencji cenowej, to po pierwsze, a po drugie rzeczywiście Polskie rolnictwo, polski sektor rolno-spożywczy jest cholernie rozdrobniony i my ciągle nie potrafimy zrobić tego, co zrobili armatorzy promowi, czyli się skonsolidowali, połączyli siły po to, żeby wzmocnić konkurencyjność. My w Polsce nie potrafimy tego zrobić. Mamy tradycyjnie takie, wiecie, indywidualne gospodarstwa rolne, które próbują walczyć z megaskalą. <laughs>
No właśnie. Czas na też pewną refleksję. Pani profesor, K S E F, jeszcze króciutko, taki nowy system, krajowy system e-faktur. Wielu prowadzących działalność gospodarczą mówi, ale po co, ale dlaczego, wyższe koszty, trudności, nowy system, nie lubimy, nie chcemy wręcz nawet. Księgowe mówią, ojej, jak pani patrzy.
Tak, wszyscy się tego diabła boją. No. My musimy zrozumieć jedno. Po latach narzekania na to, jakie mamy potworne problemy z luką podatkową, głównie chodzi o lukę vatowską, że budżet państwa jest grabiony, no to chodzi tak naprawdę o uszczelnienie systemu i nie miejmy złudzeń, fiskus zajrzy zawsze do naszej kieszeni. I to ma być system no, cyfrowy, informatyczny, który ma uszczelnić ten przepływ podatków. I ja oczywiście rozumiem wszystkich przedsiębiorców i cały sektor księgowych, którzy narzekają, bo my nie lubimy nowości. Opór przed takimi zmianami jest bardzo naturalną rzeczą. Ale ja Państwa zapewniam, prędzej czy później przywykniemy do tego. To na dobrą sprawę dla wielu firm paradoksalnie może się okazać świetnym rozwiązaniem, że nie trzeba mieć jakiegoś swojego systemu, można korzystać z bezpłatnego systemu wystawiania faktur.
I nawet te faktury papierowe, do których częściowo jesteśmy przyzwyczajeni, one odejdą właśnie i będzie wszystko w jednym miejscu.
Tak jest. One zanikną, one zanikną, tak? Więc ten obieg transakcji między firmami zostaje uszczelniony i tu tak naprawdę nie ma co z tym dyskutować, trzeba się temu poddać, choć ja rozumiem, że ten pierwszy etap będzie bardzo bolesny, no szczególnie dla służb księgowych, kłaniam się.
No to ostatni rok, ostatnie szanse, terminy gonią, pierwszego lutego, kolejny miesiąc, no i koniec roku dla tych najmniejszych firm, trzeba się za to niestety zabrać.
Tak, potem. Tak jest.
Bardzo dziękuję. Pani profesor Aneta Zelek, ekonomistka, Zachodniopomorska Szkoła Biznesu, była naszym gościem. Pani profesor, dobrego dnia, dobrego roku.
Dziękuję uprzejmie. Dziękuję z wzajemnością.
Również państwu również wszystkiego dobrego. Piotr Tolko, do usłyszenia, do zobaczenia.